Hejka, z tej strony Pawelos i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem porozmawiamy sobie o takich rzeczach jak crossplay. Ale jeszcze zanim wrócimy do tego pytania, to chciałbym powiedzieć, że Rocket League będzie to seria no, kontynuowa- kontynuowana na moim kanale tak samo razem z Uncharted cztery. Już dru- drugi odcinek już niebawem się pojawi na kanale. I Rainbow Six to te trzy gry, które regularnie będę wrzucał. No i oczywiście Battlefield i Call of Duty, które wyjdą jeszcze w tym roku, ale to dopiero trochę później. Teraz mamy crossplay. I pytanie to do Was jest szczególnie dla wszystkich tutaj oglądających. Czy co uważacie w ogóle, yy, czy uważacie, że crossplay, czyli ta yy, funkcja grania z konsoli razem z pecetami, czy to jest dobry pomysł? Czy to jest dobry pomysł yy, na przyszłość wszystkich gier? Bo tak mamy teraz to w Rocket League'u, tak to wygląda, że w Rocket League'u mamy ten crossplay między konsolami i pecetem. Xbox może grać z pecetem, PlayStation może grać z pecetem. Xbox i PlayStation nie może grać ze sobą razem, natomiast ym, jest mówione, że Xbox już wszystko przygotował, aby wcisnąć tylko jeden guzik i tylko Sony jeszcze się na to nie zgodziło, więc nie wiem, jak to będzie, ale jeżeli Sony się zgodzi, to możliwe, że będziemy mieli crossplay między Xboxem One a PlayStation cztery. Ale to nie wiadomo, czy to w ogóle się stanie. Ale w ogóle ta idea crossplay kiedyś w ogóle nie przypuszczałem, że może do tego dojść, a dzisiaj już mamy takie gry jak Rocket League, które umożliwiają granie z pecetami. I to jest na pewno fajna rzecz, bo z tego względu, iż sto dwadzieścia tysięcy codziennie graczy gra w Rocket League, jest to ogromna suma, e, oczywiście to wliczając pecety i PlayStation cztery razem, więc e, to jest na pewno więcej graczy, można sobie pograć, zmierzyć się z pecetami. Natomiast tutaj moje pytanie jest też do, e, do Was, jeżeli chodzi o crossplay na innych grach, bo to nie jest strzelanina, to jest, e, można powiedzieć, piłka nożna taka. E, natomiast jeżeli chodzi o Battlefielda na przykład, lub taką strzelaninę, którą mamy na PlayStation cztery i na P C, Call of Duty, Battlefielda lub inną Rainbow Sixa nawet. I czy to by przeszło, czyli crossplay w takich grach? E, nie wiem, nie wiem, na pewno może, ja na pewno em, myślę, że takie coś może się stać, że crossplay pomiędzy e, PlayStation cztery a P C-tem w takich grach jak na przykład Battlefield jeden będzie możliwy i może nawet on być wdrożony w życie już za parę lat.
Um, tylko czy to będzie wtedy dobrym pomysłem? I to jest właśnie pytanie na dzisiaj dla was. Piszcie na dole w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy P C powinien mieć razem crossplay, czy ci wszyscy gracze ze wszystkich konsol e, i z platform P C-ów powinni się zjednoczyć i grać w te same gry na tych samych serwerach? Pytanie dla was. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.